To, co jeszcze kilka miesięcy temu wydawało się niemożliwe, właśnie staje się faktem. Popierający Platformę Obywatelską prezydent Sopotu w drodze mediacji prowadzonych przez radnego miasta z Prawa i Sprawiedliwości zawarł ugodę z Lasami Państwowymi w sprawie dzierżawy, a docelowo przejęcia drogi od ulicy Reja w Sopocie. Tym samym kończy się problem działkowców, którzy przez postawiony szlaban mieli trudności z dotarciem na działki.
Szlaban będzie zdemontowany.
W piątek na działkach przy ulicy Reja w Sopocie te słowa powtarzane były jak mantra. Dla działkowców z Rodzinnego Ogrodu Działkowego imienia Mickiewicza postawiony przez Lasy Państwowe na początku tego roku szlaban był nie lada problemem. Odcinał ich od działek, bo najdalej położone znajdują się ponad kilometr wyżej. Wiadomość o pomyślnym zakończeniu rozmów i rychłemu demontażu szlabanu to ulga dla działkowców, często w podeszłym wieku, którzy bez samochodu nie pokonaliby drogi wzdłuż działek.
Z tego miejsca w imieniu działkowców chciałem podziękować wszystkim, którzy brali udział w tej debacie, w tym, którzy nam pomogli, żeby ten szlaban zniknął.
Porozumienie, które wypracowano 5 czerwca w trakcie mediacji, kończy trwający ponad dekadę spór między Sopotem a Lasami Państwowymi. Rozmowy odbyły się kilka miesięcy po zaostrzeniu sporu i postawieniu szlabanu, co od początku relacjonowali reporterzy Panoramy. Spotkanie zorganizowane zostało w sercu sopockiego lasu, przy ognisku i kiełbaskach, a popierający opozycję prezydent Jacek Karnowski i należący do Prawa i Sprawiedliwości radny miasta i mediator w jednej osobie na miejsce wspólnie przyjechali rowerami.
Bardzo liczę, że jeszcze w czerwcu dowiecie się Państwo, dowiemy się wszyscy my, że to porozumienie zostało skutecznie i finalnie podpisane, a sprawa sporu na ulicy Reja przejdzie do historii.
Prowadzone w atmosferze wspomnień rozmowy zbliżyły do siebie nie tylko dotychczasowe stanowiska stron, ale umożliwiły też wypracowanie dodatkowych rozwiązań, na których skorzystają wszyscy mieszkańcy Sopotu.
Miasto Sopot podpisze umowę dzierżawy na oczywiście tą samą, którą żeśmy przez pół roku negocjowali z drobnymi poprawkami. My z kolei kwotę wynikającą z umowy dzierżawy przeznaczymy na zagospodarowanie turystyczne terenów leśnych leżących w zasięgu miasta Sopot. Oczywiście umowa dzierżawy będzie trwała do czasu przeprowadzenia procedury wynikającej z ustawy o ochronie gruntów rolnych i leśnych, zmierzającej do nieodpłatnego przekazania ulicy Reja miastu.
Zaangażowany w sprawę sporu poseł Prawa i Sprawiedliwości Kacper Płażyński przyznaje, że cieszy go taki obrót sprawy, bo i jego celem było doprowadzenie do zakończenia konfliktu.
My reprezentujemy ludzi, media reprezentują zdarzenia, a bardzo często jest tak, że również wobec polityków, którzy są często w kłopotliwej sytuacji postawieni, to, że coś jest pokazane medialnie, publicznie, sprawia, że okazuje się, że Jakaś sprawa, która nie była długo załatwiana, może zostać załatwiona od tak naprawdę na pstryknięcie palcami.
Według sopockiego aktywisty Wojciecha Wężyka to pierwszy od wielu lat sukces strony społecznej w starciu z władzami Sopotu.
Okazało się, że presja ma sens, że jeżeli działacze, aktywiści, mieszkańcy współpracują ze sobą i są zdeterminowani i konsekwentni, potrafią doprowadzić do sukcesu. I ten kompromis jest dowodem sukcesu, jest dowodem tego, że po prostu daliśmy radę.
Nowy szlaban stanie na końcu miejskiej części ulicy Reja. W przesłanym do redakcji oświadczeniu władze Sopotu wyrażają zadowolenie z efektu negocjacji i szczegółów wypracowanego porozumienia. Zapowiadają stworzenie nowej organizacji ruchu, która zapewni bezpieczeństwo wszystkim użytkownikom ulicy Reja. Nowe zasady określone zostaną przy współpracy z przedstawicielami rodzinnych ogrodów działkowych.